Cześć, witam na moim kanale Ja To Kręcę. Zapraszam Was dzisiaj w Beskid Niski, a w zasadzie w jego zachodnią część, potocznie zwaną Beskidem Gorlickim. Przejadę rowerem zieloną trasą, tak zwaną rowerową trasą naftową. Sam jestem ciekawy, jak ta trasa będzie wyglądała. Jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam do wspólnej jazdy. Zaczynamy! Mój rowerowy szlak naftowy rozpoczynam od Gorlic. Siedzę na znanej ławeczce Łukasiewicza, pioniera przemysłu naftowego w tym regionie, wynalazcy lampy naftowej. Kierujemy się zielonym szlakiem i będziemy robić pętelkę po okolicy Gorlic. No to ruszamy. W tym ratuszu mieści się obecnie Rada Miasta Gorlice. Łukasiewicz miał swoją aptekę i tu mieszkał. W Sękowej musicie zobaczyć drewniany kościół z szesnastego wieku pod wezwaniem świętych Filipa i Jakuba. Jest to najcenniejszy drewniany kościół w Małopolsce. W dwa tysiące trzecim roku został wpisany na listę UNESCO.
Z tego co pamiętam, to to miejsce nazywa się Soboty, ponieważ wierni już w sobotę przyjeżdżali na mszę i tutaj się gromadzili i oczekiwali na jej rozpoczęcie.
Miejscowość Wapienne jest to miejscowość uzdrowiskowa, a jako ciekawostka to Wam powiem, że jest to najmniejsza miejscowość uzdrowiskowa w Polsce. Korzystny mikroklimat, spokojna okolica i bliskość nieskażonej przyrody korzystnie wpływają na proces leczenia. Do leczenia wykorzystuje się tu wody siarkowe oraz wysokiej jakości borowinę. Niedawno powstał nowy park zdrojowy z amfiteatrem, tężnią solankową, wodną kaskadą. Powstały ścieżki i place zabaw. Niestety z przyczyn niezależnych ode mnie nie dokończę tej mojej dzisiejszej pętli. Trudno, spróbuję tu jeszcze kiedyś może wrócić. Zobaczę, czy zmontuję film z tej mojej wyprawy. Może chociaż w pewnej tej części, którą nakręciłem, to w jakiś sposób przybliżę ten region i zachęcę do odwiedzenia go. Po niespełna pół roku powróciłem do tego najmniejszego uzdrowiska w Polsce. Będę kontynuował moją trasę rowerową. Troszeczkę ją zmodyfikuję. Spodobały mi się bardzo tutejsze krajobrazy i postanowiłem bardziej zapoznać się z tym terenem. Za chwilę ruszam spod tej tężni solankowej i przez ten las, który jest tutaj teraz za mną, będę ostro pod górę wspinał się na rowerze na wieżę widokową na szczycie Ferdel. Są dwa szlaki, zielony oraz czarny. My wybieramy zielony. Do przejechania sześć kilometrów i dwieście sześćdziesiąt metrów przewyższenia. Zatem w drogę. Od razu stromy podjazd.
Po ostrym podjeździe teraz muszę poprowadzić troszeczkę rower. Trochę wody, trochę kamieni, ale myślę, że za chwilkę ten, ta droga się zmieni i będę mógł kontynuować moją jazdę na rowerze. Prowadzi mnie szlak zielony, siadam na rower i dalej pod górę. No, nie najechałem się za daleko. Znowuż duże kamienie i droga pod górę. Muszę wypchać rower. O, drugie moje podejście, siadam na rower. Myślę, że może tym razem już dłużej przejadę po tych ścieżkach do tej wieży widokowej. Same przygody, jak na początku. Magurski Park Narodowy, tablica, mapa informują nas o przestrzeganiu zasad na terenie Parku Narodowego. No, następna przeszkoda.
Nie znam trasy. Zjeżdżam ostrożnie. Dużo kamieni, korzeni. No, zrobiło się teraz całkiem przyjemnie. Zobaczymy, jak długo. Cały czas prowadzi nas zielony szlak. Dojechałem do skrzyżowania szlaków. Tutaj łączy się szlak zielony z niebieskim. On prowadził z miejscowości Rozdziele, ewentualnie z Biecza, jakby się ktoś wybrał. Ja natomiast dotarłem w to miejsce z uzdrowiska Wapienne. O, właśnie z tamtej strony. Jest jazda! Jest jazda! Zasuwamy!
Słuchajcie, nie chcę nic mówić, ale widzę wieżę. Tak. Ciężka trasa, żeby ją przejechać na rowerze. Nieciekawa chyba też z tego względu, że cały czas biegła przez las. Nie było jakichś widoków. Jestem ciekawy teraz, czy ta wieża zrekompensuje mój trud, wysiłek. Idziemy na górę. Około sto dziesięć stopni prowadzi na samą górę tej wieży widokowej. A powoli wychodzę poza korony drzew. I ostatnie metry i jesteśmy na wieży widokowej na szczycie Ferdel. Pogoda pochmurna, ale nie zawsze człowiek trafi na słońce. Nie wiem, czy kamera odda tą panoramę, ale ja mam widok naprawdę bardzo ładny.
Zaryzykuję i powiem, że opłacało się zmęczyć, żeby to zobaczyć. Szczyt Ferdel, który ma wysokości sześćset czterdzieści osiem metrów nad poziomem morza, jest mocno zalesiony. Gdyby nie ta tutaj wieża widokowa, to ten szczyt nie byłby jakiś ciekawy na szlaku turystycznym. Jednak w dwa tysiące dziewiętnastym roku powstała ta wieża i stała się atrakcją tego regionu. Pogoda niepewna. Przeliczyłem się trochę też z czasem na wyjechanie na tą wieżę widokową. Chciałbym podziękować Wam, że oglądaliście te, ten film do końca. Docencie mój wysiłek, zasubskrybujcie mój kanał. Będzie większa motywacja do jazdy i montażu tych filmów. Myślę, że niektórzy jednak podejmą ten trud i wybiorą się tutaj, jak nie na rowerze, to na piechotę, żeby podziwiać z tej wieży widokowej wspaniały widok. Do zobaczenia, do następnego. Cześć!